Witam serdecznie, jest prawie 18 godzina, dzisiaj jest... Ło, tu jest źle. Aha, dobrze jest, 9, 21. 2020, tak? 9 miesiąc, dzień 20, no tutaj pochrzanione jest. Nie? Można powiedzieć 20 września. Dobra, idziemy zobaczyć te pszczoły. Jestem na krótkim rękawku. Pszczoły, patrzcie, jak wyżarły. Te liście. O, teraz tak, niektórzy mówią mnie, co to jest taka stara pszczoła. Stara pszczoła, czarna pszczoła, taka gdzie ona tu łazi, tu jest. Patrzcie, widzicie? Wyślizgana pszczoła bez włosów, bez niczego. No to jest ogólnie, co to jest? To jest, słuchajcie, stara pszczoła, która już ma dosyć życia, skrzydełka już ma poszarpane, to może nawet nie być też bardzo stara pszczoła, no ale ona po prostu jest wyślizgana z tych włosków swoich, wyślizgana pomiędzy tym wszystkim tu łaziła, tak? Się tu pchała, tu jeszcze widać na nie pszczoły, nie? Żerują w tym. Patrzcie, jak przemieliły. Jak przemieliły, nie? Trochę pszczół widzę, zalałem. No ale one same, nie? W tych śmieciach tutaj buszują. Trochę im to przegarnę, że miały łatwiej może niektóre. No dobra, ale widzimy, nie? Pszczołom się nic nie stało. Tu mogę im o jeszcze patrzeć. One przemieliły to wszystko aż do dna. Nie, no to one się, tak jak pszczoła jest już starsza i w ogóle, to ona tak się właśnie zajeździ się tak, że smyrając pomiędzy tym wszystkim tutaj ona straci te włosy, to wszystko i wtedy ona jest taka ciemna, śliska, stara, nie? Tak, no to tak, no to tak to wygląda, słuchajcie, to będzie trzeba będzie posprzątać. Tu jeszcze mam trochę niedużo. Jutro rano może przyjadę i zrobię im tłuczonkę z jakiejś tu chaszczy, może z nawłoci, może nadal z tej wierzby, tak? I to będzie ostatni cukier, wypłuczemy wszystkie bańki wiaderka do końca. Oho, koza jedna się odpięła i przyszła do tej małej. Nie? Wyciągła się z pala. Trzeba ją wbić na nowo. Na pewno się splątała gdzieś łańcuchem, no ale nic, dobrze siedzą. Widzę, że tu rabanu narobione, wydeptane. No dobra, wbijam trochę palik za miękką ziemię. Se wyszło. Idziemy zrobić spacer po pasiece. Idziemy zrobić spacer po pasiece. Pszczoły wyżarły, słuchajcie, tego całe mnóstwo, ten gar tam, tą michę. Tu jeszcze widać na tych wylotkach jest rozruch.
Troszeczkę. Dzisiaj jest ciepełko, ja w tej chwili jestem na krótkim rękawku. No i nieźle. Słuchajcie, tu mam też ciekawą roślinkę, przyniosłem od znajomej Tamary, takiej naszej znajomej Tamary. To jest jakiś wilczomlecz dziwny. To my mamy obrotny wilczomlecz dziki, jest wilczomlecz sosnka i tu jest jakaś taka wersja ozdobny, ogrodowy. On się taki kulisty tu zrobi, rozłożysty, dość duży. Pokroju nawet do pępka i taki, nie? Jak krzak porzeczki dorodny. I on będzie miał pełno kwiatów i kwit cały sezon. I to będzie świetna roślina. Mam tu kilka takich i właśnie o nie tutaj trochę przydbałem, żeby je nie zarosło. I widzę, że nawet jeszcze wyżygały jakiś kwiat. Prawda? Tu widać pszczoły na tych wylotkach buszują. Jeszcze coś tu się wyprawia. No nie? To michę to jeszcze jutro dostaną ode mnie, przed ogrodem przyjadę. Coś tu się zmobilizuję, żeby jeszcze im wytłuc troszeczkę i to jutro jeszcze wybiorą z tej michy i to będzie koniec. Będzie koniec pszczół w tym sezonie całkowicie. I jeszcze jedno zrobimy, przyleziemy tutaj. Tu pszczoły widzę latają, nawet pyłek przed chwilą przyniosła i tak dalej. Tu może źle nie jest, nie? Ale ja widzę, że na tym wylotku się dzieje najmniej. Tak jakby ze wszystkich pszczół tutaj w koło. Więc no trzeba zobaczyć, ja muszę zobaczyć te pszczoły, co tu się z nimi wyprawia, nie? Muszę po prostu zobaczyć, jak to wygląda. I bym musiał do tych zajrzeć, bo ja tu zrobiłem rotację korpusów w pewnym momencie, już jak były tak w połowie zakarmione, tak jakby, więc tutaj muszę zobaczyć, jak one się ułożyły do zimy. No to w sumie dwa uliki mi zostały tak, żeby tam sobie zajrzeć i zobaczyć, jak sprawa wygląda, prawda? Z samymi pszczołami. I już typowo już te słoiki, to wszystko, nie? Poprzepłukiwać, powrzucać. Jak ja nazdobywam się teraz tych słoików, co mówię o nich, tych dużych tam na filmiku, no to zwyczajnie co? No to te małe słoiki, wszystkie litrówki pójdą w cholerę won, nie? Wyjadą stąd i będę miał tylko te słoiki takie większe. 2,5 litra, no to to już jest jakiś słoik, nie? Na zimowe zakarmianie to ja mogę dać po dwa takie słoiki na ul. Po dwa słoiki na ul i też będzie dobrze. Patrzcie, ja im zamknąłem gąbką, one tu jak się jeszcze zakitowały. I to przecież dzisiejszy dzień chyba. Wczorajszy, nie? Zawaliły się tym kitem. No ale dobrze, jak tak chcą, tak mają. Jak pszczoły się czują zagrożone i tak dalej, i tak dalej, też one się tak zrobią, nie? No to nie jest źle, no to są dobre zachowania pszczół. Takie, że chcą coś sobie zakitować, nie? No to są dobre zachowania pszczół. Ja no nie powiedziałbym, że to jest coś złego w pszczołach, że one chcą się jakoś tam jeszcze zakitować. Pszczoły oczywiście noszą cały czas. Widzę, że jeszcze pyłek, chociaż ten pyłek, który noszą w tej chwili już na tych obnóżach, to on już jest taki, powiedziałbym, Coraz mniej urodziwy, nie? Czyli ten pyłek już jest jakby no na tych obnóżach go jest mniej. Ja nie wiem, może ze względu na pogodę ten pyłek po prostu powstaje taki na dworzu, tak? Albo no nie wiem, no albo są w stanie tak go ukulać, albo tak ukulały, już pszczoła miała dosyć, nie miała już pokarmu w sobie i musiała wracać, tak? Tak, no bo to ja o niektórych rzeczach takich pszczelarskich w sumie teoretycznych nie mówiłem, nie? Przez cały sezon. Tak, ja po prostu za każdym razem jak ktoś mnie się pyta o coś takiego, nie? Że tam nic nie wie na przykład o pszczołach, czyli na przykład taka teoretyczna rzecz, że pszczoła musi mieć pokarm cukrowy, żeby polecieć po pyłek. Czyli na przykład, jeśli w ulu jest posucha, nie? No to to się dzieje wszystko stopniowo, że ta rodzina po prostu wstaje. No to nie wiem, no nie chce mi się teraz opowiadać tak wszystkiego tak naprawdę. Ja będę miał wenę twórczą, może zimą bardziej to o czym coś tam poopowiadam, nie? Bo to wiadomo, nie? Nażłopię się kawy tą zimą w tym garażu, żeby tam ciepło było, no to będziemy opowiadać farmazony pszczelarskie, wtedy może takie bardziej się czysto rzeczy teoretyczne jakieś powiązane z tymi moimi przemyśleniami, tak? I tutaj tą pracą moją nad pszczołami własnymi, no to będzie można tutaj tak połączyć, wyjdzie samo w praniu, prawda? Kozy tam zaplątane już beczy, że nie może łazić. No dobrze. Tak, co chciałem jeszcze opowiedzieć? Mianowicie, co do tych pszczół. Tak, pszczoły już jest beton. Są elegancko, słuchajcie, zakarmione. Ja w tej chwili nawet nie muszę być w jakimś ulu, nie musimy go oglądać, on będzie, nie? Załadowany. Więc ja tu tylko spenetruję sobie jakieś rodzinki, na przykład tu rodzinka po lewej stronie stoi taka, ta. No to jest jakiś rój, nie? I w ogóle on też miał tam historię kwasowe i tak dalej. Ja na przykład go przejrzę z ciekawości, ale to właśnie to będzie tylko kilka tutaj wybiórczych ulików, które właśnie przejrzę pod sam wieczór, już tak jak teraz, o tej godzinie właśnie, że ja będę widział doskonale, ile tam jest pszczół, nie? I to po pszczołach też łatwo ocenić, bo jak widzimy tą całą pszczołę w ulu, no to ja widzę, ile pszczoły jest starej, ile mi się rzuca pszczoły starej w ulu w oczy, nie? A ile jest pszczoły młodej, ładnej, puchatej, świeżej pszczoły, to też widać. No to tak, no to w tym momencie możemy też tak ocenić, nie? Czy ten ul pójdzie przez zimę, czy nie.
Osobiście kiedyś po prostu tak jak mi się udało stworzyć rodzinę, tak ją targałem, nie? I się cieszyłem, że mam tą rodzinę w ulu. Tak, to były te pierwsze może 2-3 lata mojego trzymania takiego pszczół. 2 lata temu, rok temu i teraz to już w ogóle nie, że się tym nie patyczkuję. W tym ulu zrobiła się jakaś pszczoła, tak? Ileś tej pszczoły zimowej tam jest, prawda? Więc jeśli ja ją przerzucę do ula obok, tak, no to to jest lepiej, nie? A w przyszłym roku możemy sobie znowu to podzielić, więc... Najważniejsze jest to, żeby utrzymać jakąś pulę ilości swoich rodzin. W tym momencie zawsze, i żeby to była taka ilość co roku, że możemy pomiędzy tym wszystkim sobie jakoś manipulować, nie? Bo na przykład jakby mi wszystkie rodziny padły i ja bym nie miał żadnej wartościowej rodziny na przykład, nie? Że ja na przykład nie miałbym takiej rodziny, z której bym wziął temat matki, jajka i tak dalej, no to by było słabo, nie? Bo bym nie miał z czego porobić sobie nowej generacji pszczół jakby. No ale właśnie kwestia jest taka, że my wybieramy i hodujemy pszczoły z tych najlepszych, które nam wyjdą z zimy, więc jeśli my się postaramy, to zawsze co roku będziemy w stanie wybrać sobie coś lepszego, słuchajcie. Tu pszczoły jeszcze ramki obżerają, tak sobie otworzyłem ulik. I z tych ramek, co mają z nich przenosić z góry, to już nie chcą przenosić, więc możemy jasno stwierdzić, że to też już jest, nie? Tu ulik zabity, więc mogę zamknąć ten ul. Teraz ewentualnie, oczywiście, tu też nawet nie chcę już wybierać z ramek z góry. Teraz możemy oczywiście ewentualnie jeszcze tutaj opanować sytuację tego, że na te ule pokłaść daszki, które ogólnie mam na pasiece gdzieś najlepsze, nie? Największe swoją płaszczyzną na tą zimę, żeby właśnie woda leciała ładnie w koło, żeby na te moje kanty jak najmniej tej wody leciało. Więc teraz te kraty warto przesegregować, aby właśnie daszki były szczelne i żeby przez zimę nie zamakały ule. W ogóle ule nie powinny zamakać przez dach, tak? Powinno być sucho w tym miejscu. Więc tak to wygląda. Ja osobiście jak będę tworzył sobie przyszłe pasiekarium już tam tak w takim innym miejscu pod domem, będziemy niedługo nagrywać może te pole. Już samo w sobie. Bo na razie jest gołe pole, 2 hektary gołego pola stoi. To ci rosną porzeczki, nie? Ale ogólnie jest gołe pole. Więc <clears throat> tam już będę miał inny bajer na trzymanie pszczół. Mianowicie ja nie będę chciał trzymać dachów. Nie będę miał dachów na pasiece. W ogóle. Będę miał tylko powałę moją trzcinową. Nie? I to będzie zamknięcie mojego ula. Że nie będzie miał żadnych dachów, a ja będę miał, tam będzie miejsce, gdzie ja będę tam trzymał może 20 rodzin plus domki API i nic poza tym. Lub różne bajery, w które będę się bawił i tak dalej, i tak dalej, więc Tych rodzin tam nie będę starał się trzymać zbyt dużo, więc będę robił takie stebniki, że ten stebnik będzie miał dach na nogach, a te ule będą stały pod tym dachem. Nie? Takim dwuspadowym daszkiem, czy tam jednospadowym, z czego zrobię, to zrobię. Może nawet gdzieś eternit zdobędę. Tak, to sobie ten eternit położę i będę miał ten eternit. A jak będę miał na tyle czasu i ochoty, to sobie zrobię trzcinowe później na tej konstrukcji i też będzie super. I w tym momencie pozbędę się całkowicie, słuchajcie, dachów. Tak? Pozbędę się całkowicie. I to mnie bardzo rajcuje. Tak. Zobaczymy, jak z tymi wielkopolskimi będzie szło. W tym roku już na pewno nie stworzę dla siebie żadnego kompletu wielkopolskiego. W tym roku będę właśnie tworzył te warszawskie zwykłe, tak? Do ukichanej będziemy tworzyć coś warszawskiego zwykłego. I tylko i wyłącznie korpusy będą dorabiane jako wtedy nadstawki tam do nich. Tutaj na te 30-35 uli to tych gratów mam, więc tutaj ta pasieka zapiżała, nie? W tych krzokach tutaj już będzie tak siedzieć. Nie? Ewentualnie będą wędrować. No w moim przypadku to te pszczoły będą wiecznie wędrować, nie? Gdzieś ze mną. Będą sobie jeździć. No tak. I to by było to wszystko, jeśli chodzi o taki temat. Kolejny, co będziemy robić tej zimy, no bo to trzeba myśleć, nie? Ja to taki jestem. Pszczoły się już skończyły, a ja za chwilę wejdę, nie? W ten motyw kombinowania, nie? Żeby mieć coś dla siebie do tych pszczół, więc już słoiki mam załatwione. Słoiki zaraz będą zbierane. I tych słoików, nie? Lada chwila będziemy mieć. Przez zimę nazbieram tych słoików. Tu zeżarły, wynoszą z rana, więc jest ok. Już tu nie będą targać po kantach. No trzeba to pozamykać, bo to pogoda sucha jest, sucha jest, a niedługo może lujnąć deszczem i będzie gorzej, nie? Tak, ja teraz taki może trochę niepewny jestem, mówię, może gdzieś jakaś rodzinka została, co nie ten, no ale one dostały ostatnio tyle cukru, były już te dni się robią coraz krótsze, tak? Były te księżyce, tak? No to ja też uważam, że ten księżyc to też ma te wszystkie rośliny, zwierzęta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest wszystko jakoś ułożone strategicznie tak, że one wiedzą, jaka jest pora roku i tak dalej, i tak dalej, bo ten księżyc coś robi, nie? I ten księżyc jak ma te swoje, że jest pełnia i znowu od przecinka i znowu pełnia, no to to są takie jakby etapy biologiczne, nie? Że ten księżyc warunkuje, więc tutaj to też to się dzieje, prawda? W pszczołach te też zeżarły.
Całkiem widzę, ok. Pszczoły nie są jakieś agresywne, więc też jest dobrze, prawda? Można tak sobie tak, no. Można sobie tylko teraz popatrzeć do tych pszczół, nie? Powąchać. To są ostatnie chwile, gdzie można tak beztrosko otworzyć chociaż ten daszek i sobie poderknąć. Później już każde ruszenie ula będzie tylko dla niego, nie? Złe. Tak? Te daszki blaszane też mi się nie podobają troszeczkę, ale są ogólnie dobre, nie? Tak, co do mojej konstrukcji ula, no to przez tą chorobę grzybową, co miałem w głowie, no to trochę na chwilę byłem obrażony na tą konstrukcję. W tej chwili jestem całkiem zadowolony i uważam, że te dywany to nie jest jakiś specjalny dramat, tylko trzeba ich właśnie dosyć umiejętniej, trochę umiejętniej. Czyli na przykład, jeśli z wiosny, nie? Ja położę na rodzinę dwa dywany, no to później ściągnąć ten jeden dywan, nie? Żeby tam się motylica, tylko trzymać na przykład przez ten okres miesiąca. Trzymać, żeby były cieplej, żeby było. Nie? Tak, tu też pszczół masa. Tak, po tym kwasie chciałem powiedzieć jedną rzecz, że w momencie, kiedy zakwasiłem środowisko ula i tak dalej, i tak dalej, to mimo wszystko, że ten kwas już dawno, słuchajcie, minął, to w tym ulu jest tak kwaśno, tak czuć. I to być może, nie, tym pszczołom też sprzyja. Sprzyja. Dużo ludzi pisze, że środowisko kwasowe, pszczoły do lasu. Ja od dziadka takiego jednego też zawsze słyszałem, że jak mu pszczoły poszły po naszej stronie, nie, rój, i go nie ściągnął, to pierwsze co rój zrobił, to leciał na drugą stronę Wisły do lasu. Do lasu. I to on mówił, że te roje on musi łapać właśnie, bo jak nie połapie, to mu to nie ucieknie gdzieś tu, tylko w cholerę poleci za Wisłę do lasu, więc ten facet już tu ma pszczoły, on ma w tej chwili 80 lat, nie? Prawie i wcześniej też miał pszczoły tam, nie? Rodzinnie, więc to jest jakby z pokolenia na pokolenie wiedza i można to jakoś połączyć, tak? Że tak, no skoro on po tylu latach sam doszedł do tego, że pszczoły uciekają do lasu, roje, nie? Że pierwsze co to wędrują do lasu, no to czyli to środowisko kwaśne, leśne im się podoba tym pszczołom. No tak. No tak. Ja jestem zadowolony z moich pszczół w tym roku. Pokazałem wam wszystko. Wszystko. Jak porobić sobie mateczniki, że od jajka, jak to popodkładać w miarę, że to się uda, jak popodkładać matki z klatki, jak włożyć matkę unasienioną już, co na niej warto, nie? Akcje tu były, latała w powietrzu w ogóle. No, ale ja sobie jakoś poradziłem. Słuchajcie. No i ja na pewno taką taktykę swoją będę prowadził przez kolejnych ileś tam lat. Ewentualnie właśnie trochę jeszcze to zmieni w momencie, kiedy ja będę miał warszawskie te zwykłe. To w momencie, kiedy będę miał warszawskie zwykłe, no to ta taktyka pszczelarska będzie kapkę inna, ale podobna.
Nie? Według mnie uważam prostsza. Prostsza. W tej chwili już na przykład jestem w stanie wam wypowiedzieć, jak ja mniej więcej będę to robił. Że będzie stał ten korpus ośmioramkowy warszawski. Nie? Będzie ten warszawski. Ja będę miał oczywiście mieszankę uli wszędzie. Będą i wielkopolskie, i warszawskie te moje. Będzie to popieprzone, nie? Na pewno tak będzie. Więc z takiej rodziny, czyli robimy tak. Te 8 ramek, one rozbudują mi te 8 ramek, nie? Dorobią coś tam, zależy jak zimują. Wtedy ja będę chciał, żeby ona mi przeszła na ten korpus wielkopolski do góry. No to więc ja jestem w stanie zrobić taki bajer, że no do góry powkładam te ramki jakieś z suszem wielkopolskie. No i jeśli one same nie będą chciały przejść do góry, to ja im włożę ramkę z jajkami od innego ula wielkopolskiego, ale z jajkami, taką świeżą, że nie szkoda tych jajek. Przełożę i one wtedy przejdzie, ta matka sama, nie? O to chodzi, że ona ma przejść sama na wiosnę. Sama musi przejść. Nie, że my specjalnie ją do góry włożymy, tylko same muszą przejść. Wtedy będzie lepiej. Nie? No i też będę robił tak, że jak będę miał 8 ramek na gnieździe tym warszawskim, to że otworzę 4 ramki tylko, że one tą połową gniazda przejdą do góry, a nie od razu otworzę całe gniazdo. To tak jak ja mówiłem, nie? Na wiosnę, tu. No i taka filozofia to będzie, że będziemy tak to działać, słuchajcie. I co dalej? Ta matka przejdzie mi do góry na ten korpus wielkopolski już, nie? Ja jak zauważę, że ona tam jajczy, to ja tylko sprawdzę, że ona tam jest. Ściągnę ten korpus na chwilę z tego byłego gniazda zimowego, postawię go, przegrzebię i zobaczę, czy tam jest matka. Jak ona tam chodzi, to już wszystko jest jasne. Ja pomiędzy gniazdo a korpus, ten moją już pierwszą miodnię, kładę kratę. Nie? Że ta matka wali tylko jajka u góry. Jak ona mi zajedzie te jajka, słuchajcie, u góry, to ja zrobię taki numer, że ten korpus wywalę wyżej, nie? A ja tą matkę dwoma kratami już zmobilizuję tylko i wyłącznie do tego, żeby ona jechała mi na tym dolnej miodni, czyli ten przeczerwiony wywalę do góry, a pomiędzy wstawię z suszem, z węzą, z pustymi, przetasowane, nie wiem, nie? I wtedy tu ją zmobilizuję do czerwienia. W tym momencie, jak ja będę dokładał ten korpus, ja będę patrzał na to, że w tym gnieździe ośmioramkowym się wygryzł cały czerw. Nie? I wtedy z tych moich ramek warszawskich tam dzielonych powycinam najgorsze plastry, w cholerę powycinam. Także po prostu jak z powrotem złożę to gniazdo, To zawsze tam, gdzie będzie wycięta, to po bokach będzie odbudowana. I tak jakoś w połowie te gniazdo, słuchajcie, wytnę w długą. Nie? W tym momencie, jak ona mi już ma zaczerwioną tą górę, czerwi ten środek, tak? To jak ona mi zaczerwi ten środek, chociaż tam po części jakieś, to ja już w ten okres rojowy, taki jakby rojowy, nie wiem, może to się tak uda, może teraz tak gadam, no różnie, nie? No ale taka może być filozofia, prawda? Że ja ją przerzucę w te przygotowane gniazdo z powrotem na dole. I u góry się zrobią dwie jebitne miodnie z tego czerwiu, tak, co był narobiony, a na dole będzie z powrotem te gniazdo rozbebeszone. Jak ja ją tam wrzucę, no to one będą musiały to wszystko znowu odbudować, tam tralala, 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 i one się tym zajmą, no i po prostu ja przedłużę ten okres do rojenia się, że to może będzie się udawać, nie? No i koniec. No i ta góra się wygryzie, jeśli ona się wygryzie, no to tam będziemy mieli ten miód. Nie? Tam będziemy mieli ten miód, a te gniazdo na nowo będzie robione przez kolejną część sezonu, nie? Będzie dorabiane przez pszczoły, żeby te plastry były znowu dobre na zimę. I to będzie cholernie proste rozwiązanie, bo ja w te ramki warszawskie nie będę wkładał ani węza, ani drutu, nic. Wykałaczki. <laughs> Nie? Wykałaczki, słuchajcie, więc taki motyw ula mi się dużo bardziej podoba. Dodatkowo, że te gniazdo na dole będzie tylko i wyłącznie ośmioramkowe, że od małej do dużej rodziny będę mógł to zazimować. Dodatkowo ten korpus będzie stworzony, że te pszczoły będą miały tyle przestrzeni pod spodem, pod ramkami, czy one to dobudują, czy się na tym obwieszą na zimę. Nie interesuje mnie, to one mają mieć tam miejsce. Nie? Dodatkowo do tego kwasu wszystkiego, wszystkiego cholernie to pasuje. No i super. I super to będzie. Takie właśnie rozwiązanie ula, które będę szykował sobie w tym roku i będziemy, być może zobaczymy, jak to będzie wychodzić. Jeśli tą metodą miód będzie mi łatwiej. Aha, jeszcze jedna rzecz, że z tego gniazda ośmioramkowego, żeby zrobić ten pion miodowy u góry, sójki się żrą. A! Patrz, Franca, nie? Zgłupiała na mnie leciała. <laughs> Te, aż się pióra posypały. Słuchajcie, afera, nie? No. I co? Jestem podjarany w ogóle tym tematem, bo to będzie taka nowość. Aha, i że te gniazdo ośmioramkowe to będzie dużo łatwiej zrobić coś takiego, że one szybko mi wyjdą do góry w tą miodnię. Nie? Ludzie mówią, mogą mówić, że jak masz coś wąsko, to że będą się roić. Już też czytałem takie opinie. Nie wiem, nie wiem. Osobiście mam ule ośmioramkowe, do których mam 2 razy 8 ramek i potem dokładam tą dyszkę i się jak... Ja nie widzę specjalnie, żeby była jakaś różnica pomiędzy tymi ulami, tymi, że na przykład no specjalnie w tych ulach tydzień wcześniej mają wszystkie mateczniki rojowe. Nie, nie, nieprawda.
Nieprawda. Więc jeśli na przykład trzymamy coś że na 8 ramek, to tą jedną skrzynkę więcej wtedy, nie? Jeśli chodzi o całokształt ula. Tak. I uważam, że warunki teraz są takie i tak dalej, i tak dalej, że jeśli bazujemy na dość dużych ramkach, nie używamy połówek i tak dalej, i tak dalej, to żeby wyciągnąć łatwiej miód i żeby tam to poszło łatwiej, to lepiej ul mieć węższy, a wyższy. Nie? Węższy, a wyższy. Mogły być nawet ule po 7 ramek i wtedy pach, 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 tak jak mają te odkładówki tam zakichane, nie? Że 7 ramek na przykład odkładówka. No to na tym można normalnie trzymać pszczoły, cały rok można na tym trzymać pszczoły, tylko po prostu robić to w pion. W momencie, kiedy będziemy robić to w pion i przeczerwiać te nasze miodnie, no to mamy dużą szansę tego, nie? Że one będą tamten, no. Ja teraz będę używał bardziej może krat w przyszłym roku. Z pewnością użyjemy trochę bardziej krat. Zastosuję te wszystkie moje, nie? Tutaj rozwiązania i strategie, ale jeszcze do tego demontujemy jakąś kratę. Uważam, że jeśli zastosuję tą kratę, wyciągnięcie tego miodu będzie może trochę efektywniejsze. Nie wiem, nie? Może będzie trochę efektywniejsze. Co nie zmienia faktu, że już trzymałem pszczoły tak i tak i ja na przykład jak był 2 lata temu boom miodowy, to nie miało to specjalnego znaczenia, że tu miałem kratę, tu nie miałem kraty, nie? Tak, jak miałem ten przeskok matki, to to wszystko poszło sprawnie, tylko po prostu tą kratą na przykład, jeśli nowa matka ma nam zacząć czerwić i my chcemy, żeby ona to zrobiła na dolnym korpusie, czy na dolnych dwóch, no to jak damy tą kratę i ona rozpocznie od dołu, nie? No to nam nie przelezie do tej miodni, nie zajajczy. No to o to chodzi mi bardziej z tą kratą, więc ta krata w tym ulu nie będzie zawsze konieczna, tak? Ale będzie właśnie tam, tam będzie, tam będzie. I to by było to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień na pasiece. Podjarałem się, trochę pogadałem wam różnych takich pierdół. Może komuś to się przyda, słuchajcie. Naprawdę, warto się zastanowić nad tym, żeby zamiast tych uli 12 ramek, 16, nie wiadomo cholera wie co jeszcze, żeby właśnie przemyśleć ten fakt, że zróbmy coś na 8, bo to wystarcza do zimowli i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A ta miodnia i tak powstaje nad. Prawda? No tak, jupi. Pszczoły już ten, tak zimą jak tu będziemy, to też raczej przy pszczołach nie drzeć tego ryja, nie? Na pasiece. Bo to też nie, niby niedobrze, hałasy i tak dalej. Ja to w ogóle, nie? Papę drę. <laughs> Na całego. I to by było to wszystko i życzę miłego dnia i miłej przygody z pszczołami. Życzę powodzenia.